Sobie o tym czasem um, myślę wszystkim, to dziwię się naprawdę, że, że żyję. Chcę after party! Chcę wódę i koks! Wpadłam w złe towarzystwo, zaczęło się imprezowanie, zaczęły się narkotyki. To było dno, to było, to było takie dno.
Ja w dupie wszystko, robiła co chciała, nie?
Wzruszam się po prostu w momentach, w, którym, w których myślę po prostu o, o całej swojej drodze.
To jest osoba, która chyba przeszła największą metamorfozę w tym świecie.
Powiedziała do Wojtka: Wojtek, dostałem przelew. I Wojtek mówi: no fajnie, i co tam? Spoko. A on mówi: co ja mam zrobić z tymi pieniędzmi?
Na pewno wiele osób marzy o tym, żeby zrobić taką karierę jak Marta Linkiewicz.
Nigdy nie dążyłam do tego, żeby być koronowaną na jakąś królową freak fightu. Nigdy nie chciałam być królową freak fightu. Ja uważam, że jestem królową własnego życia.
No luzie, Marta, spokojnie, to jest normalne, wiesz, zaraz jest walka, jest, wiesz, stresik, ale będzie git.
Jakby sport odmienił całe moje życie. Ja mówię otwarcie o tym, że fame odmienił moje życie, że wszystko, co mam, zawdzięczam fame'owi.
Marta, zrywaj ciosy! Ciosy! Zerwij się! Zerwij się, ciosy!
Sport mnie nauczył pokory, dyscypliny też. Ja jestem bardzo zdyscyplinowana.
Gdyby Fame był kobietą, to by był właśnie Martą Linkiewicz.
Ja rano miałam do zrzucenia pół kilo. Pół kilo. Jest okej. Pamiętam, że któregoś razu, nie pamiętam, która to była walka, chyba pierwsza obrona mojego pasa mistrzowskiego. <laughs> Obudziłam się rano i miałam do zrobienia trzy razy wannę. Mm, a tam nie zostało dużo tych kilogramów, tylko po prostu mój organizm już chyba nie chciał współpracować. Bo kilogram, półtora kilograma musiałam zrzucać aż na trzy wanny. Wczoraj rano miałam do zrobienia trzy kilo, no i mm, dzisiaj rano zostało ostatnie pół, więc jest naprawdę okej. Teraz większość moich myśli skupionych jest na zrobieniu wagi, na tym, co zjem po zrobieniu wagi. Mówiłam, owoce tropikalne zamieszkały w mojej głowie. Ale generalnie z przebiegu samej walki myślę cały czas. Myślę o tym, jak chciałabym zacząć tą walkę. Mam już pewien plan. E, rysuję się pewien scenariusz na to, jak chciałabym ją skończyć. Ale najważniejsze jest wygrać. Nie dać się znokautować, wygrać.
Jaki będzie werdykt?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Włodarze są obecni w oktagonie.
To była dosyć ciekawa historia, ponieważ ja kojarzyłem, znałem Martę Linkiewicz i znałem też Monikę Godlewską. I wpadłem na pomysł stworzenia takiego no, dość kontrowersyjnego zestawienia. Napisałem do Marty, ona powiedziała tak, jestem zainteresowana. No to wsiedliśmy z Boxdelem w auto i jedziemy do Warszawy.
Wojtek właśnie mówił, że spotkamy się z Martą, ona zawalczy, zobaczy, że ona będzie się biła dla nas. Ja mówię, co ty pierd... Wojtek, nie? Jak ona się będzie biła? Przecież, wiesz, ona była po tej burzliwej przeszłości swojej związaną z tym autobusem, te historie takie, wiesz, mega mocne kontrowersje. I Marta miała bardzo duży, dużą popularność wtedy, bo mimo wszystko, wiesz, zadymiara.
No i sobie usiedliśmy na kawę i Marta była taka, no, można powiedzieć, wczorajsza. E, zaczęliśmy rozmawiać o walce. Ona wydawało się, że nas słucha, ale tak nie byłem przekonany, czy jest w ogóle zainteresowana. Ale jak już powiedzieliśmy e, wszystko, co jej możemy zaproponować, ona powiedziała, okej, ciekawe, jestem zainteresowana. Idę za chwilę na trening.
Mega się wtedy zakręciłem, bo myślałem, że jednak nie przyjmie, że to jest takie spotkanie, wiesz, strata czasu to będzie, nie?
No nie byliśmy jeszcze aż tak wtedy przekonani, ale nagle wracając oglądamy Instastory, to jest już nie wiem, dwudziesta trzecia, a Marta faktycznie biegnie na bieżni. Mówię, wow, zobacz tą dziewczynę, ona ma motywację, ona chce się zmienić.
Weszła w to, dymiła, wiesz, tam były te takie y, kultowe teksty jak ryj i tak, tam, tam chyba do Godlewskiej to mówiła. Było, była mocna, mocno na początku zadymiarska.
Dostałaś jajem, głupia sz***o! Ciągnij sz***!
Słuchajcie, proszę wszystkich o spokój!
Prosimy o spokój!
Cisza! Dobra, dobra. Marta, Marta! Cii. Marta,
Przepraszam.
Sam zamknij pi, pi do kur... się odnosisz do mojej koleżanki. Chuj w łeb! Dobra, ryj! To Fame M M A odmieniło moje życie, bo wraz właśnie z tą pierwszą propozycją walki ja musiałam zacząć systematycznie chodzić na treningi. Zmierzyłam się w pewnym momencie ze światem sportu, gdzie nie ma przebacz, jest dyscyplina, jest pot, e, są łzy, leje się krew.
Godlewska kontra Linkiewicz!
Ja w ogóle nie byłam świadoma tego, co, co się będzie działo. Ja do tej walki trenowałam miesiąc, niecały miesiąc, dwadzieścia osiem dni. dwadzieścia osiem dni. Na samym początku był problem z tym, żeby w ogóle znaleźć mi jakiegoś trenera, ponieważ żaden trener w Warszawie nie chciał się podjąć współpracy z Fame'em, żaden trener w Warszawie nie chciał mnie trenować.
Plecy oddaje Godlewska. Jest dosyć chaotyczna wymiana.
Ja wtedy nie, nie wiem, czy ja potrafiłam trzymać gardę. Pamiętam, że obaliłam Esmeraldę w pierwsze czterdzieści sekund, nawet tego nie trenowałam. To musiałam chyba to w domu trenować na siostrze, <laughs> a nie na sali treningowej.
Marta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza, uderza w tył głowy, ale Uderza w tył głowy, sędzia zwraca...
I uważam, że to był cud, że ta walka skończyła się w pierwsze czterdzieści pięć sekund. Jak spojrzałam potem na całą swoją postać, na te zdjęcia po walce, ja w ogóle make-up rozmazany, włosy różowe, druga broda taka wielka, brzuch taki wielki. Jeszcze, no nie wiem, porażka. Dobra. Tak leżymy godzinę.
Nie wiem, chyba teraz mniej. Godzinka była wczoraj.
Lubię tutaj wracać, mimo tego, że przeprowadziłam się na drugi koniec Warszawy. Czuję takie ciepło, jak tutaj przyjeżdżam, ponieważ się tutaj wychowywałam. Jaki był rodzinny dom? Jaki był rodzinny dom? Ja z rodzicami na przestrzeni lat miałam różne relacje. Póki się uczyłam i chodziłam do szkoły i przynosiłam dobre oceny do domu, to było okej. Jakby nie zawsze moi rodzice mieli pieniądze na wszystko, ale nie uważam, że czegokolwiek mi brakowało. W okresie swojego buntu te relacje z moimi rodzicami się troszeczkę pogorszyły. Był taki okres, że przez dwa, trzy lata, mimo tego, że mieszkaliśmy wszyscy razem, to prawie w ogóle ze sobą nie rozmawialiśmy, bo ja żyłam po swojemu, a moi rodzice po prostu, wydaje mi się, że wiedzieli, że nie mają na mnie wpływu, więc ja sobie robiłam, co chciałam, oni w ogóle na to nie reagowali. Bywały, bywały między nami jakieś kłótnie. Uważam, że aktualnie mam bardzo dobre relacje z rodzicami i te relacje się w ogóle zmieniły w momencie, w którym moi rodzice przestali się bać o moje życie, bo były takie momenty, że ja wychodziłam z domu w piątek, a wracałam w poniedziałek, nie miałam w ogóle kontaktu z rodzicami, nie odbierałam telefonu. Wpadłam w złe towarzystwo i zaczęło się wtedy, zaczęło się imprezowanie, zaczęły się narkotyki, alkohol się zaczął, imprezy. Jak sobie o tym czasem um, myślę wszystkim, to dziwię się naprawdę, że, że żyję. Że żyję. Jakby nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak niebezpieczne to są zabawy.
Ludzie chyba nie zdają sobie sprawy z tego, jak łatwo można przedawkować alkohol, narkotyki, mieszanie narkotyków z lekami. Ja też sobie nie zdawałam z tego w ogóle spra- sprawy. To było dno, to było, to było takie dno. To było dno. Um, I chyba w ogóle nawet nie byłam świadoma tego, że znajduję się w ciemnej dupie, bo były imprezy, bo był fun, bo miałam znajomych, którzy też byli tak samo, mieli takie same problemy jak ja, ale to było takie życie bez ambicji od imprezy do imprezy. Jedynym plusem jest to, że, że to wszystko działo się w momencie, w którym naprawdę byłam nastolatką i że udało mi się w porę z tego wszystkiego wyjść. Słuchajcie, zajebiście, że to już koniec, bo ja chcę afterparty, chcę wódę i koks!
Cała Marta Linkiewicz.
Boże, nie wierzę, że to byłam ja w ogóle, jak sobie o tym myślę, jaki wstyd! Masakra! Nie powiedziałam w ogóle, że dziękuję trenerom, ani nic takiego, bo po co? Ja czasami sobie myślę, czy ludzie mogą mnie aktualnie odbierać w ogóle poważnie po tym, co ja wtedy powiedziałam. I że ja nie wiem, jak ja bym się zachowywała, gdybym miała do czynienia z taką osobą.
Znając ją z internetu, to raczej średnio za nią przepadałem, przynajmniej po, o tym, co mówi internet. No i też taka na początku była, na tych pierwszych federacjach, no to co tu dużo gadać, to była po prostu patola.
Masakra. Masakra. Tragedia, że tak powiem.
Ona była taka niechlujna medialnie, nie? Olewała P R, nie? I totalnie jakby, wiesz, miała w dupie wszystko, robiła co chciała, nie?
Uważam, że cała postać, którą stworzyłam, Linkimaster, która zdobyła największą popularność w internecie, wydaje mi się, że jest to osoba, która była stworzona pod wpływem może, nie wiem, jakie em- emocje mną wtedy targnęły, ale no na pewno wynosiłam jakąś negatywną energię z domu, mieszałam to z alkoholem, narkotykami, a samo pojęcie patoinfluencera wzięło się po prostu stąd, no bo nie byłam influencerem typowym. To był, pato, to był patologiczny content.
A tutaj, ale prawy zainkasowała Kamila, świetnie Marta Linkiewicz trafiła. Ale prawy, co to było?
Wszedł ten cios.
Teraz furiacki atak Kamili, ale prawy tam wsadziła Marta.
Widziałem, jak ona się zmienia od samego początku. To jest osoba, która chyba przeszła największą metamorfozę w tym świecie tutaj. Chyba ona jest takim naj, najlepszym przykładem na to, jak można wyjść. Naprawdę, no nie mam co, co tu dużo mówić, z patoli. Widać, że trenuje, jej sylwetka się mega zmieniła, jej zachowanie.
Czasami mam takie wrażenie, że to już w ogóle nie jestem ja.
Pamiętam, że jak poznawałem Martę, no to e, daleko mi było od takiego sądu, że ona by kiedyś była taka, jak teraz jest, nie? O to chodzi. I fajną przemianę zrobiła, fajną transformację. To pokazuje tylko, że ludzie mogą tak naprawdę wszystko, jeżeli tylko chcą, nie?
Dopiero dzisiaj wydaje mi się, że ona odkrywa siebie na nowo i odkryła siebie już w jakimś tam stopniu, a wtedy tak naprawdę sama się jeszcze poznawała.
Zaczynam od tych na twarzy. Ten, ten będzie usuwany, ten będzie usuwany. Ten jest usuwany. Pizza jest usuwana. Ten jest usuwany. I co jeszcze? Co jeszcze usuwam? To usuwam, bo naraz można usunąć. Naraz już pamiętam. Nie pamiętam, co tam było usuwane, ale naraz można usunąć tylko i wyłącznie całą kartkę A cztery. Tak, żeby to nie, nie odbiło się jakoś specjalnie na organizmie, bo to też jest po prostu męczące.
Ja wierzę w szansę, drugą szansę dla człowieka, żeby komuś wynagrodzić to swoją ciężką pracą, że ktoś chce się zmienić. Widać to po czynach, które robi, tak? Jakby cały czas trening, cały czas oddawanie się temu sportowemu lifestyle'owi. To jest zmiana, to musi się udać.
Ja nie miałam żadnego wsparcia w ogóle z żadnej strony. Ani od rodziców, bo oni w ogóle nie wiedzieli, co, co mi się dzieje i w ogóle co to jest Fame M M A i czy ja w ogóle będę gdzieś walczyć. Musiałam sobie ze wszystkim poradzić sama i generalnie od zawsze radziłam sobie ze wszystkim sama. Ja nigdy nie miałam żadnych myśli samobójczych, <laughs> a mogłabym mieć w sumie.
Mistrzynią kategorii koguciej Federacji Fame zostaje Marta Linkimaster Linkiewicz!
O mój Boże, o mój Boże, wygrałam, nie wierzę w to. Boże, Boże, dziękuję!
Wygrałam dużo więcej niż pas. Jakby poświęciłam M M A całe swoje życie aktualnie. Jestem wdzięczna wszystkim osobom, które się do tego przyczyniły.
Uważam, że właśnie dzięki temu, że ze wszystkim sobie sama zawsze radziłam, dzisiaj jestem dosłownie nie do złamania. No.
Od przeszłości nigdy nie jesteśmy w stanie się odciąć. Zawsze w jakiś sposób się ona za, nie, za nami ciągnie. Marta też nie próbuje się od niej odciąć, o niej nie zapomina, tylko wykorzystuje to jako silnej dźwigni do budowania swojej przyszłości.
Ona powiedziała sama, że ona chce zmienić swoje życie. Na początku nie do końca wierzyłem, ale nie mogę powiedzieć, że w stu procentach, że to, tak, to nie jest tak łatwo. Ale widać, że tutaj silna wola wygrała. No i można powiedzieć, że gdyby Fame był kobietą, to by był właśnie Martą Linkiewicz.
Ja jestem freak fighterką. Trenuję jak zawodowiec, jestem freak fighterką. Miano sportowca zostawiłabym ludziom, którzy po prostu bardziej zasługują na to miano.
Ale jak sobie takie dalekosiężne plany jakieś układasz, to do tego świata
O Jezu, płakać mi się chce.
sportu zawodowego chciałabyś wejść?
Dobra, już. Wzruszam się po prostu w momentach, w którym, w których myślę po prostu o, o całej swojej drodze. I tak, teraz też się wzruszyłam. Ale czy wiążę jakoś swoją przyszłość ze sportem zawodowym? Uważam, że na ten moment to za, za mało. Ale nie wiem, co będzie za kilka lat.
Były rozmowy z zawodowymi organizacjami, bardziej wywołane przeze mnie, żeby sprawdzić tak naprawdę ich zainteresowanie. I myślę, że to jest realne do, do zrobienia w przyszłości, ale na ten moment e, myślę, że takim domem dla Marty jest Fame i ona w nim powinna pozostać, bo Fame zapewnia to, co dają organizacje też zawodowe, czyli ściąga zawodowców jak Ewa Brodnicka do walki z Martą, e, ale jest to na platformie Fame'u, czyli rodzinnej organizacji.
Dla niektórych to może być nudne, ale osoba, która się podniosła z największego hejtu na całej, na całej Polsce, yy, przewartościowała sobie niektóre rzeczy i no to jest zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Tym bardziej droga, którą ona teraz przechodzi jako sportowiec, jest na razie krótka, ale ona się rozpędza.
Chciałam wrócić do tego tematu bycia sportowcem. Ja aktualnie nie wyobrażam sobie życia bez sportu i nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek miała przestać trenować. Czemu miałabym się nazwać sportowcem, skoro wyglądam jak sportowiec, zachowuję się jak sportowiec? Generalnie ja też się temu bardzo poświęcam. Uważam, że też mogłabym się w tej chwili nazwać sportowcem.
sześćdziesiąt dwa zero zero.
Dziękuję.
Ja wiem zakulisowo, że ona jak sparuje z zawodowcami, no to ona to wygrywa sparingi też, nie? Czasem przegrywa, czasem wygrywa. Nadaje w kość naprawdę mocnym zawodniczkom, które walczyły na profesjonalnych galach, tak więc wydaje mi się, że to jest mocny argument za tym, że ona jest normalnym, pełnoprawnym sportowcem. Poza tym ona się zajebiście leje, nie?
Ja myślę, że to jest dopiero krótki początek tego, co Marta może sobą zareprezentować. Tym bardziej ona się nie boi wyzwań, nie boi się bić z coraz lepszymi zawodniczkami.
Marta dostała propozycję właśnie zawalczenia z Ewą Brodnicką i powiedziała tak, ona weźmie każdą, ka- kogo jej nie damy, czy jej damy... Nie, jej, jej to nie interesuje. Ona się przygotowuje sumiennie do każdego przeciwnika, tak jakby się przygotowała do Asi Jędrzejczyk, nie?
I dwa. I trzy.
I cztery. I pięć.
Ona cały czas się zmienia. Z każdej z walki na walki jest coraz lepsza, e, coraz większy spokój ma w tych rękach, coraz lepszy, coraz większy luz. E, najwięcej to właśnie widać tego progresu po niej. Stary, wystarczy otworzyć walkę od pierwszej do ostatniej i widać, jak to wszystko jest za każdym razem na czymś nowym zaskoczy. Widać, że się rozwija i cały czas trenuje.
Spokojnie, zaraz Marta wyjdziesz, będzie, wiesz, luz.
Rozluźnij, rozluźnij.
No luzie, Marta, spokojnie, to jest normalne, wiesz, zaraz jest walka, jest, wiesz, stresik, ale będzie git.
No dobra.
Chyba kiedyś jak dostała przelew właśnie z Fejmu po walce, to powiedziała do Wojtka: Wojtek, dostałem przelew. I Wojtek mówi: no fajnie, i co tam? Spoko. A ona mówi: co ja mam zrobić z tymi pieniędzmi?
Boże, naprawdę? O, ja chyba nigdy wcześniej nie zarobiłam takiej ilości pieniędzy. Pierwszy raz widziałam tak dużą kwotę na swoim koncie i nie mogłam w to uwierzyć.
I Wojtek tak yy, zdziwiony przez ten telefon, no, no kurwa, nie wiem, no tam kup sobie coś, albo jak masz jakieś tam, wiesz, do inwe- zainwestuj albo coś, nie? No co, co możesz powiedzieć, nie? A ona mówi, że powiedziała, że ona w mega to doceniła tak jakby i to było dla niej takie, wiesz, chore, że dostała nagle mocny zastrzyk gotówki i w końcu może ten, może zrobić coś z sobą tak jakby, nie?
I nawet jak coś nie wyjdzie, dostaniesz, to się od razu nic się nie dzieje, nie? Jest cała walka, nie? Coś nie wyjdzie, dalej sobie zrobisz swoje na spokojnie, nie? Jedyne co, no tylko ręce, wiesz, patrzysz łokcie wąsko, wiesz, żeby się gdzieś nie, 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 nie wpierdzielić na jakąś głupotę, nie?
Dzisiaj każdy kolejny zawodnik, który wchodzi do światu Fame, M M A i tak dalej, on z tyłu głowy musi mieć to przeświadczenie, że być może stanę się bogaty albo zarobię z tego kasę, odłożę i tak dalej. Ona tego przeświadczenia nie miała, więc jest jedną z nielicznych osób, które wchodziły do świata bez jakiejś zewnętrznej motywacji finansowej, a dla samej siebie.
Dzisiaj już nie ma takiego zdziwienia. Przychodzi przelew, to ja już po prostu wiem, na, na co to spożytkuję, co z tym zrobię.
Widziałem, że ona zaczęła inwestować po prostu. Zainwestowała w siebie, szkolenia, zainwestowała w sport, w mieszkanie, w samochód.
Już masz, masz swoje! Masz swoje, idziesz, idziesz do przodu, nie daj, zachodź ją od boku. Nie wypuszczaj jej, nie wypuszczaj jej spod siatki.
Bardzo szybko bije te ciosy Ewa Brodnicka, a Marta gdzieś będzie na pewno szukała teraz sprowadzenia, próbuje skrócić ten dystans, ale potężnie bije Ewa.
Poczekaj na te trzy ciosy i wpierdol się w nogi. Ona się łatwo, łatwo domowalisz. Czekaj na swój moment, ona stoi w miejscu i tak. Jak stoisz, to nie stoisz w dół, tylko jestem na bok, idę na bok i trzy ruchy, trzy ruchy zmyłka, nie? Jak kopiesz łydę, to ręce mają być przy głowie, bo ona ci wtedy najwięcej trafia. Ona będzie walić te trzy ciosy, ręce i wchodzę wtedy w nogi. I nie tak, że ty się pochylasz bez ciosu. Cios, cios, dopiero wchodzę, nie?
Jestem popularna, tak jak wychodzę gdzieś na spacer, jestem popularna też w internecie, każdy zna moją osobę mniej więcej.
Mając milion, chyba trzysta odbiorców realnych, żywych followersów na Instagramie, zawsze musisz liczyć się z tym, że jesteś dla kogoś autorytetem, bo ktoś z jakiegoś powodu obserwuje każdy moment twojego życia.
Czuję taką odpowiedzialność i czuję, że powinnam robić więcej. Czuję, że powinnam robić więcej, powinnam ba- bardziej angażować się społecznie. Czuję, że mogłabym wykorzystać swoją historię w jakiś pozytywny sposób.
Poczekaj, mylisz! I wjeżdżaj, lewy, prawy sierp i próbuj to! Próbuj! Super! Super! Bardzo ładnie, o to chodzi, kur... Marta! Super było, to samo i w trzeciej rundzie, tak? Masz się nie bać, ją wjeżdżasz ją i ją obalasz praktycznie za każdym razem, tak? Schodzisz sobie na bok, Marta, i cały czas to samo, obojętnie jakie wejście, szukaj tego haczenia, ona w ogóle nie odrzuca bioder, nie? Obalisz, jak obalisz cement, biodra nisko, nie możesz zatrzymywać, luźno, całą rundę możesz ją obalić i całą rundę ją tylko pykać. I wygrywamy walkę wtedy, tak? Ma być obalenie, to jest twoje zadanie, na tym się skupiamy.
Moja historia pokazuje, że <laughs> wszystko jest możliwe.
Uważam, że Marta jest wzorem dla tych młodych, zakłopotanych dziewczyn i jest na pewno fajną inspiracją. Wiesz, dużo dziewczyn do niej pisze i często Marta się wzrusza, jak y, jakieś laski do niej napiszą, że y, Marta, jesteś super, w ogóle pomogłaś mi w swoim życiu. Marta się wtedy też bardzo wzrusza.
Mogę być przykładem dobrej metamorfozy, ale czy jestem osobą godną naśladowania? No nie. Wydaje mi się, że, że jest więcej osób, które mogą być dobrym autorytetem dla, dla takich dzieci w szkołach, na przykład Iga Świątek albo Robert Lewandowski.
Szukaj, Marta, i o to chodzi! Jest! Bardzo ładnie! O to chodzi! Ciężkie biodra! Ciężkie biodra, Marta! Minuta trzydzieści! Zaznaczaj ciosy! Ciężkie biodra i zaznaczaj ciosy! Marta, zrywaj ciosy! Ciosy! Zerwij się! Zerwij się, ciosy! Bardzo ładnie. A ja? Według mnie tak. Super było. Robota zrobiona bardzo dobrze.
Na dzisiaj, na dzisiejszy moment rodzice są ze mnie dumni. Zapewne nie, nie sądzili, że cokolwiek ze mnie wyrośnie, że jakkolwiek sobie poradzę w życiu. A dzisiaj naprawdę sobie radzę, pomagam im, pomagam siostrze. Są ze mnie dumni, nie, nie martwią się o moje życie. Śpią spokojnie na pewno.
Ewa Kleo Brodnicka!
Na początku byłam przekonana, że wygrałam. Przez chwilę miałam takie, kurde, a co jeśli ona wygrała? Ale myślę sobie, nie, nie, na pewno ja wygrałam. No ale okazało się, że wygrała Ewa. W pierwszej rundzie wyłapałam takiego strzała. Pierwszy w życiu taki cios. Pierwszy w życiu taki cios, naprawdę. Nigdy wcześniej nie dostałam takiego ciosu. Straciłam wzrok podczas walki na jakieś trzydzieści sekund. W ogóle, no ciężko było, ciężko było. Naprawdę to był taki cios bliski nokautu.
Musimy na S O R jechać, bo trzeba okulista ją musi zobaczyć, bo coś ma z okiem, nie?
Bo ma krwiaka ma w gałce, nie?
Wyglądałam jak dzwonnik z Notre Dame. On miał taką, taką gulę na oku. Anyway. Trzy dni mi schodziło oko, trochę krwi mam jeszcze rozlanej, serce jeszcze się nie zagoiło.